Czasami, gdy komuś w życiu powinęła się noga albo wydarzyło się coś, o czym chcemy zapomnieć, decydujemy się na przeprowadzkę. Decydujemy się wyjechać gdzieś daleko i odciąć od dawnego życia, ludzi, miejsc, które o czymś nam przypominają. Tak było w przypadku dziewiętnastoletniej Kim Bowlin. Dziewczyna wyjechała z Indiany na Florydę, aby rozpocząć nowe życie. Do tej pory było ono jednym wielkim pasmem porażek. Dziewczyna pochodziła z rodziny, w której codziennością była przemoc domowa. Zarówno ona, jak i jej rodzeństwo byli świadkami pijackich libacji rodziców i ciągłych kłótni. Ojciec bił matkę oraz dzieci, a Kim nie była w stanie zrozumieć, dlaczego taki los spotkał właśnie ją. Gdy miała piętnaście lat, matka wyrzuciła ją z domu. Od tej pory musiała zdać się tylko na siebie. Nie trudno się zorientować, że szybko wpadła w sidła ludzi, dla których była narzędziem do realizacji przestępczych działań. Dziewczyna zamieszkała pod mostem i żeby się utrzymać, musiała sprzedawać narkotyki. Zanim się obejrzała, sama była od nich uzależniona, a do tego była alkoholiczką. Gdy nie było ją stać na tani alkohol lub kolejną działkę, oddawała się lokalnym dealerom. W wieku szesnastu lat Kim zaszła w ciążę, ale jej ojciec nie był zainteresowany związkiem. Wpadli podczas jednej z wielu libacji, a efektem tej znajomości był Terry. Gdy Kim urodziła syna, stanęła na nogi. Odstawiła środki odurzające, a nawet poszła do szkoły. Chciała stać się lepszym człowiekiem, ale zadanie okazało się zbyt trudne. Stare znajomości i nawyki wracały do niej jak bumerang. Dlatego w wieku dziewiętnastu lat postanowiła oddać syna pod opiekę matki jego ojca, a sama spakowała kilka rzeczy i wyjechała na Florydę, do Fort Myers. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym po starej Kim nie było już śladu. Była pewną siebie, zadbaną dwudziestopięciolatką. Pracowała jako asystent w gabinecie lekarskim i wychowywała roczną córkę. Po przyjeździe do nowego miasta poznała mężczyznę, ale gdy ten dowiedział się, że będzie ojcem, rozpłynął się w powietrzu. Kim jednak to nie złamało. Miała swój azyl, swój własny kąt, dobrą pracę i radość z życia. Brakowało jej tylko drugiej osoby, która mogłaby ją pokochać.
Podczas spotkań w klubie anonimowego alkoholika poznała Franka Parkera. Pracował tam jako elektryk. Oboje przypadli sobie do gustu, mieli wiele wspólnych tematów, a w dodatku Parker akceptował to, że ona ma dzieci. Sam ich nie miał, ale marzył o własnych. Para spędzała ze sobą coraz więcej czasu, aż w końcu Frank oznajmił, że się zakochał. Choć mieszkali osobno, czas, jaki poświęcał dzieciom partnerki, był imponujący. Dzieci pokochały go jak własnego ojca, a wydarzenia, które wkrótce nastąpią, jeszcze bardziej pogłębiły tę więź. Pewnego dnia Frank Parker uległ poważnemu wypadkowi w pracy, przez co przez co najmniej pół roku nie mógł pracować. Zgodnie z warunkami zatrudnienia otrzymał mniejszą pensję, ale to nie było najgorsze. Mężczyzna miał liczne złamania i nie mógł normalnie funkcjonować. Wtedy Kim postanowiła działać. Wprowadziła się do swojego chłopaka i dbała o niego najlepiej jak umiała. Widząc dobre serce swojej dziewczyny, Frank postanowił się oświadczyć, a chwilę później Kim była już panią Parker. Uroczystość była skromna, ale nie o rozmach chodziło. Teraz byli rodziną, która wkrótce miała się powiększyć. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku urodziło im się pierwsze wspólne dziecko. Frank był szczęśliwy z bycia ojcem. Dbał o dwójkę dzieci i kochał je z całego serca. Ale Kim nie podobało się podejście mężczyzny do dzieci. Ciągle go krytykowała, choć tak naprawdę Frank wywiązywał się ze swoich obowiązków, można powiedzieć doskonale. Dzieci chodziły nakarmione, czyste, a wolny czas spędzali na zabawach. Jednak dla niej było to zbyt mało. Upominała męża, gdy ten podejmował jakieś decyzje odnośnie wychowywania dzieci. Twierdziła, że to ona ma więcej pojęcia o dzieciach i to ona będzie decydować, na ile im wolno, kiedy mogą zjeść deser albo kiedy mogą pójść spać. Frankowi to się nie podobało, ale starał się podporządkować ukochanej, aby uniknąć niepotrzebnych spięć. Jednak im bardziej był uległy, tym częściej jego żona się irytowała. Nie było dnia bez kłótni, a często kłótnie odbywały się przy dzieciach. Po półrocznej przerwie Frank wrócił do pracy. Musiał zostawać po godzinach i wracał do domu zmęczony. Dla Kim był to kolejny pretekst do kłótni. Ona chciała wyjść we dwoje do kina, na spacer, a w tym czasie on wolał pobawić się z dziećmi, zanim te pójdą spać. Między małżonkami zrobiła się napięta sytuacja, aż w końcu Parker wpadł na pomysł, żeby rodzina wróciła do Indiany. Otrzymał propozycję dobrze płatnej pracy w hucie, a w dodatku Kim mogła być blisko swojego najstarszego syna. Ten pomysł jej się spodobał. Razem wrócili do Indiany, a tam Kim Bowlin Parker odzyskała syna.
W dodatku ich poziom życia znacznie się podniósł. Frank zarabiał wystarczająco dużo, aby Kim mogła zostać w domu i opiekować się maluchami. Teraz, kiedy znów była w ciąży, wydawało się to genialnym pomysłem. Dbała o dom, urodziła córkę i wyglądała na szczęśliwą. Ale jej szczęście trwało tylko kilka miesięcy. Perfekcyjny, wręcz sterylnie utrzymany dom był powodem kolejnych nieporozumień. Doszło do sytuacji, kiedy Frank nie mógł wrócić po pracy, jeżeli uprzednio nie wykąpał się i nie założył czystych ciuchów. Kim twierdziła, że przynosi do domu brud, a to znaczy, że nie szanuje jej pracy. W końcu trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Kim oświadcza, że wniosła o rozwód, a on ma się wyprowadzić. Frank starał się ratować rodzinę, ale jego wysiłek poszedł na marne. Kim była nieugięta i choć to Frank ciągle utrzymywał rodzinę, miał coraz większe problemy z widywaniem dzieci. Kim, aby nie czuć się samotnie, poszła na terapię dla osób rozwiedzionych. Poznała tam Dana. Mężczyzna również był świeżo po rozwodzie, więc mieli wiele wspólnych tematów. Dzielili się rozterkami i spostrzeżeniami. Rozumieli się bez słów. Rzecz jasna, każdy, tylko nie oni, był winny rozpadu ich związków. Baudlin Parker postanowiła odebrać prawa rodzicielskie ojcu swoich dzieci. Donosiła na niego w każdej możliwej sprawie. Sytuacja zrobiła się tak absurdalna, że przed widzeniem ojca z dziećmi, które sąd wyznaczył dwa razy w tygodniu, Kim najpierw sprawdzała czystość w jego domu i gdy coś było nie tak, odmawiała widzenia. Gdy już dochodziło do spotkań, skracała je z trzech zasądzonych do jednej godziny. Szybko też kobieta znalazła pocieszenie. Do domu, który formalnie należał do Franka, wprowadził się jakiś mężczyzna, który wychowywał jego dzieci. Frank nie mógł się z tym pogodzić. Wpadał w szał na myśl o tym, że nie może widywać własnych pociech. Pewnego dnia w złości rzucił, że kiedyś ją zabije, jeżeli odbierze mu prawa do opieki nad dziećmi. Ale to była tylko pusta groźba, której Frank nie zamierzał spełniać. Podjął walkę w sądzie o własne dzieci. W międzyczasie poznał również Kathy Whitmer. Ona, rozwódka z dwójką dzieci, przypadła mu do gustu. Zaczęli się spotykać, a relacja była od początku bardzo poważna. Ale kiedy Kim dowiedziała się, że jej były mąż ma partnerkę, wpadła we wściekłość. Była zazdrosna do granic możliwości. Postanowiła zniszczyć im życie. Swój plan zaczęła realizować bardzo szybko. Zaczęła wydzwaniać do Kathy i opowiadać jej o byłym mężu sadyście. Gdy zorientowała się, że Whitmer nie wierzy w te oskarżenia, zaczęła oczerniać ją, wysyłając anonimowe listy do firmy, w której pracowała, co doprowadziło do tego, że kobieta straciła pracę.
Kolejnym etapem chorej zemsty było całkowite rozbicie związku. Dlatego zaczęła wydzwaniać do byłego męża Katy i wmawiać mu, że Frank znęcał się nad nią i dziećmi, że to niebezpieczny typ. Ale to nie było najgorsze, do czego się posunęła. Pewnego dnia Frank został zatrzymany przez policję w sprawie molestowania własnych dzieci. Kim zgłosiła, że podczas ich związku kilka razy przyłapała go w dwuznacznych sytuacjach, gdy dotykał dzieci tak, jak nie powinien tego robić. Policja wszczęła śledztwo, a Frank otrzymał zakaz zbliżania się do rodziny. Mężczyzna przy wsparciu Katy postanowił walczyć o swoją niewinność, a jego działania przyniosły skutek. Wkrótce odzyskał dzieci, a nawet pełną kontrolę nad nimi, gdy w sądzie wyszło na jaw, że Kim wszystko zmyśliła. Sędzia był tak zbulwersowany całą sytuacją, że nie dość, że zabrał dzieci matce, dał je pod opiekę ojcu, to jeszcze zarządził, że to ona ma teraz płacić alimenty na syna i córkę. Ponadto od teraz Kim mogła widywać się ze swoimi dziećmi trzy godziny w tygodniu tylko pod nadzorem psychologa. Podczas pierwszego spotkania Kim przyszła przed czasem. Powiedziała, że chce pogadać z dziećmi, ale bez obecności byłego męża. Frank również nie miał ochoty spędzać czasu w towarzystwie tej osoby, dlatego postanowił, że wróci do domu i przyjedzie po dzieci po trzech godzinach. Jednak widzenie się skończyło, a jego nie było. Nie przyjechał na czas i nie odbierał telefonów. Nikt nie wiedział, gdzie jest Frank. Psycholog postanowiła skontaktować się z Katy, bo minęły już dwie godziny po spotkaniu, a zgodnie z wyrokiem sądu tylko ojciec mógł odebrać dzieci. Zaniepokojona Whitmer postanowiła pojechać do domu swojego chłopaka i sprawdzić, co się z nim dzieje. Drzwi wejściowe były otwarte. Kobieta weszła do środka i odkryła, że na podłodze w pokoju leżą zwłoki jej partnera. Na podłodze, ścianach, meblach było pełno krwi. Ktoś go brutalnie zamordował. Na miejsce przyjechała policja. Pierwsze ustalenia wskazywały na to, że mordercą musiał być silny mężczyzna. Frank zginął od postrzału w głowę z broni palnej, ale później sprawca dobił go kamieniem, a po wszystkim kilka razy ranił nożem. Był to atak szaleńca lub kogoś, kto pałał nienawiścią. Nie było to typowe morderstwo. Śledczy zastanawiali się, kto mógł chcieć śmierci tego mężczyzny. Kim Bowdlin? Ona nie mogła zabić, bo była w tym czasie z dziećmi i psychologiem. Miała alibi. Czy sprawcą mógł być były mąż Katy? Jego policja również szybko wykluczyła z grona podejrzanych, bo w czasie popełnienia morderstwa był w pracy. Chłopak, z którym spotykała się Kim, również miał żelazne alibi, więc i on został skreślony z listy.
W sprawie morderstwa Franka Parkera nie było żadnych podejrzanych, żadnych poszlak i motywu. Sprawa stała w martwym punkcie i tylko cud mógł sprawić, że śledczy aresztują kiedyś sprawcę. I taki cud wydarzył się kilka miesięcy później, gdy do śledczych przyszła znajoma Kim. Opowiedziała o niepokojącej rozmowie, którą podsłuchała na spotkaniu dla osób rozwiedzionych. Kim miała prosić innego uczestnika terapii, Finleya Thompsona, o pomoc w zabójstwie byłego męża. Wiedziała, że ten mężczyzna był w przeszłości ofiarą przemocy domowej. Był też ofiarą molestowania jako dziecko. Kim opowiedziała mu historię o tym, że Parker molestuje jej dzieci. Obudziła w nim najczarniejsze wspomnienia. Okłamała go, że sąd nie dał wiary i potwór nigdy nie trafi tam, gdzie jest jego miejsce. Wmówiła mu, że jest bezkarny i skrzywdzi kolejne dzieci. Kim opowiedziała Thompsonowi, że tego dnia jej były mąż będzie sam w domu. Dała mu adres i powiedziała, jak może dostać się do środka. Thompson zgodził się wykonać to zadanie. Zabrał broń, z której zastrzelił Franka Parkera. Następnie wziął kamień, którym zadał kolejne ciosy, a na koniec ranił nieżyjącego już mężczyznę nożem. Tego samego dnia policja aresztowała Finleya Thompsona. Mężczyzna natychmiast przyznał się do winy i wyjaśnił motyw swojego działania. Wtedy też zrozumiał, że został zmanipulowany i zabił niewinnego człowieka. Kim chciała się zemścić. Chciała też odzyskać prawa do opieki nad dziećmi, ale to było niemożliwe, chyba że Frank by nie żył. Jej plan jednak się nie powiódł. Finlay Thompson przyznał się do zabójstwa, za co usłyszał wyrok osiemdziesięciu pięciu lat pozbawienia wolności. Taki sam wyrok usłyszała Kim Bowlin. Frank był troskliwym, dobrym ojcem, który kochał swoje dzieci ponad życie i to życie za nie stracił. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i zapraszam na kolejne. Dziś już się z Wami żegnam i życzę spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.